Dzisiaj system na potrójne z dwoma błędami. Siedem meczy i może pewniak. Od razu powiem, że dwóch wspólników od gry na razie jest poza spółką, a ja nie potrafię wstawić kuponu, a co gorsze nagrać dźwięku do filmu. Mikrofon przestał działać. Ale chyba coś pokręciłem w systemie. Ale kupony będą. I czekam na chętnych. Bardzo proszę o wasze typy z wysokimi kursami. Oczywiście typujcie dwudrogowo. Wiadomo, że chodzi o wysokość wygranych. Jeśli składamy się po parę groszy, to nie ma żadnego stresu na wypadek porażki. Jakbyś wygrał pięćdziesiąt sześć tysięcy, to byś podchodził tak jak ja do tego. Przyjrzyjcie się systemowi i typom i dajcie znać, jeśli chcecie grać i przegrać te parę groszy w tygodniu. Ale z czasem wygrana jest nieunikniona. Nawet dzisiaj jakiś kupon będzie trafny. Śledź uważnie te typy i ten system. Ale jak zadziała super przewaga dwóch goli, to wygrana będzie niemała. W arkuszu jak widać możecie się przełączać między zakładkami kolejno. Kupony single. Niezbędnik. I ostatnia. Rzuty rożne. Żółte kartki i typy niezbędnika. Dodam, że to typy matematyczne generowane przez program na podstawie zadanych mu danych. Program typuje wyniki bramkowe i wskazuje zwycięzcy meczu na podstawie zdobytych punktów na dana chwilę. Wszystko macie pod ręką. Poniżej zestaw meczy do systemu pięć z siedem na typy jeden na dwa. Derby Watford, Portsmouth, Millwall, Leeds, Aston Villa, Rennes Monaco, Nantes, Lorient, Mainz, Hoffenheim S. Pauli, Union. To są nasze typy do systemu. W kolejnym systemie typujemy liczbę rzutów rożnych przedziały, opierając się na zakładce Rzuty rożne. I do systemu wybraliśmy takie mecze. Bournemouth, West Ham, Brighton, Brentford, Fulham, Sunderland, Newcastle, Manchester City, Leeds, Aston Villa, Liverpool, Nottingham, Arsenal, Tottenham, plus pewniaki. Bo do wygrania będzie więcej. A do przegrania bardzo mało. Barcelona, Athletic Bilbao, typ jeden. Elche, Real Madryt typ dwa. Glasgow Rangers, Livingston typ jeden. Saint Mirren, Celtic Glasgow typ dwa. Jeśli jesteście w arkuszu, to wystarczy skopiować link do tego arkusza. Wtedy możecie tu zaglądać częściej, mimo że nie ma filmu na YouTube. To typy i systemy mogą już być w arkuszu do wglądu. Zapraszam do spółki i życzę wysokich wygranych. To to system. To to hazard. Pozdrawiam.